Nawet największy kozak w pomaganiu, urodzony ratownik niewiele zdziała bez sprzętu i zaplecza. Półtora miliona po to, by wreszcie była prawdziwa baza dla śmigłowca w Zakopanem. trzysta pięćdziesiąt tysięcy na nową dyżurkę GOPR-u na Turbaczu.
Te pieniądze są oczywiście celowane. Chodzi o uregulowanie i wykup bazy i zaplecza socjalnego dla naszego śmigłowca wykonującego zadania ratownictwa górskiego w Tatrach i, i Górach Południowej Małopolski, bo to zadanie jest szersze. Chodzi o y, załatwienie sprawy, która ciągnie się już kilkanaście lat, od trzech lat już intensywnie nad tym pracujemy.
W naszej grupie, która swoim działaniem obejmuje, jeżeli weźmiemy sobie orientację wschód-zachód, obszar o szerokości prawie stu kilometrów, tak? Znaczna część tych akcji i wypraw, przynajmniej u nas na terenie grupy podhalańskiej GOPR, nie dotyczy tylko turystów, ale również ludzi miejscowych, tak? Ludzi starszych, którzy gdzieś tam się zgubili, małych dzieci.
Kolejny milion od samorządu województwa trafi do strażaków, bo powodzie i podtopienia tego lata też napsuły im krwi i sprzętu.
Bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest niezbędne. Stąd w maju marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski podpisał porozumienie z wszystkimi służbami, które działają na terenie województwa małopolskiego, z którego wynikało chociażby wsparcie służb ratowniczych.
Tylko wtedy, kiedy te służby będą właściwie doposażone, wtedy, kiedy będą miały profesjonalny sprzęt, kiedy będą miały odpowiednie warunki do wykonywania codziennej pracy, będą mogły właściwie wykonywać swoje zadania.
W sumie tylko w tym roku na wsparcie działań z zakresu bezpieczeństwa i ratownictwa władze województwa przekazały już prawie dziesięć milionów złotych.